Jakiego laptopa z Windowsem 11 do pracy biurowej warto wybrać w 2025 roku? Link do listy modeli wraz z cenami zostawiam w opisie, a na początek procesor. Aktualnie nie masz co wybierać między i3, i5 czy Ryzenami, bo te czasy już minęły. Do pracy najlepszym rozwiązaniem będą nowe generacje procesorów Intel Core Ultra, Ryzen AI tudzież Snapdragon X, które zapewnią wysoką wydajność, pobierając przy tym znacznie mniej energii, co oznacza mniej hałasu i dłuższy czas pracy na baterii. 8 GB RAMu to absolutne minimum w biurze, ale wraz z coraz nowszymi programami zapotrzebowanie na pamięć operacyjną również rośnie, więc wybierając 16 GB będziecie lepiej zabezpieczeni na przyszłość. Dysk tylko i wyłącznie SSD, najlepiej 512 GB lub nawet więcej, by wszystkie niezbędne pliki mieć zawsze przy sobie. Ekran wiadomo, im większa rozdzielczość, tym lepiej, choć do pracy biurowej zdecydowanie Full HD wystarczy. W tym segmencie nie ma też co inwestować w matrycę OLED, bo wielogodzinne wyświetlanie interfejsu, np. Excela, może powodować wypalenia. Warto zwrócić też uwagę na porty, by mieć chociaż jedno pełnowymiarowe USB typu A czy HDMI do podpięcia projektora. Przydatna bywa też podświetlana klawiatura, no i preinstalowany system, o czym często zdarza się zapomnieć i później trzeba poświęcać dodatkowy czas na jego doinstalowanie. A jeśli chcesz coś naprawdę nietuzinkowego, sprawdź ofertę Copilot Plus PCs, czyli nową kategorię laptopów z wbudowaną sztuczną inteligencją, wydajną baterią i rozwiązaniami wspierającymi produktywność. Znajdziesz zresztą rolkę o nich na naszym kanale.